Hej, witam Was kolejnego dnia Vlogmas. <clears throat> I znowu <laughs> mnie zatyka. Mamy godzinę po 12, bo budziłam się od 9, ale nie mogłam zasnąć, znaczy nie mogłam się obudzić. Też jakby na początku nie mogłam zasnąć, a potem nie mogłam się dobudzić. Wczoraj też bardzo krótko spałam, bo jakieś 3-4 godziny, bo miałam właśnie na 8 rano trening, więc <laughs> tak. Teraz tak się przypatruję moim kwiatkom, tym kaktusowatym i nie wiem czemu niektóre po prostu wzięły się, poddały i umarły na zimę. A przez całe lato było im dobrze. Nawet jak je kiepsko podlewałam. A, no mniejsza. Tak pokazuję Wam z rana, że jeszcze jest śnieg, bo jest u nas w minusie, prawda? Tak, jest -3. Ja zaraz Wam pokażę, jaką dzisiaj mamy herbatkę. I wreszcie pójdę na zakupy, bo jestem taka, że a jeszcze się tym zajmę, jeszcze zrobię to innego, jeszcze tutaj i zakupy mi przechodzą. Potem przychodzi godzina 16 po 16, ja stwierdzam, że nie ma sensu wtedy iść, bo jest bardzo dużo ludzi, no i jak zwykle. Więc jem szybko śniadanie. <clears throat> Wybaczcie. <laughs> Jem szybko śniadanie i idę wreszcie na te zakupy. A dzisiejszą herbatką jest herbatka czarna poziomkowa z wanilią. Brzmi naprawdę dobrze. Zaraz się przekonam, czy naprawdę tak dobrze smakuje. <laughs> Więc tak, idę robić. Hej, ja wróciłam z zakupów. Już się też troszkę ogarnęłam. I zaraz Wam pokażę, co dzisiaj kupiłam. Bo są fajne rzeczy. Zaczniemy sobie od Action, bo w Action kupiłam tylko dwie rzeczy. I jedną z nich jest Metallic Aquarel Box, czyli akwarele metaliczne. Mamy tutaj ołówek, mamy tutaj pędzelek, jeden, drugi, gumeczkę, gąbeczkę. 40 sztuk jest. Czy tutaj piszę, czego ile jest? Tak. 36 tych farbek. Czy jest po polsku? Tak, o. 36 metalicznych kolorów. Jeden pisak brush pen, jeden ołówek, jeden pędzel i jedna gumeczka.
No, to jest zestawik. On jest metal. Tak, to jest metalowe, więc juhu. Nie mogę się doczekać, żeby to otworzyć i po prostu to zamknąć, bo na razie jest to tylko w takiej folii, żeby to się ładnie prezentowało. Natomiast to jest skrzyneczka metalowa, więc bardzo fajnie. A <clears throat> drugą rzeczą, którą tam kupiłam, jest to taki zestaw Spa Exclusive. I jest tak, tu mamy kulę do kąpieli, to jest masło do ciała, to jest shower gel, trochę mi się przekręciło, no ale to nic. Tu mamy shower gel, czyli żel pod prysznic. Co tu jest? To jest mgiełka do ciała, a to jest peeling do ciała. No, bardzo chciałam ten zestawik i tada, kupiłam go sobie sama za dwie dyszki, więc to nie jest jeszcze jakoś super dużo. Jeśli myślicie nad jakimś prezentem dla kogoś, a lubi takie rzeczy, no to Wam polecam odwiedzić Action, bo są teraz takie zestawy, nie tylko ten, ale też inne, więc i to damskie, i męskie, ogólnie teraz dużo jest, czy to właśnie w takim Action, czy też byłam dzisiaj w Rossmannie, jest dużo takich właśnie kompletów, więc jeśli ktoś szuka, proszę, jest, to da. <laughs> Co tam dalej mamy? Bo ja tak, wiecie, Wam wyciągam z torby zakupowej. <laughs> To mamy tedi, to jest tedi. W Tedim kupiłam po polsku, żeby design. Polski, polski, polski. Blok projektowy 32 arkusze z motywami. 4 na 8, wyprodukowano w Indiach. Zaraz Wam, znaczy tutaj w środku są karteczki takie, jak widzicie tutaj na okładce. To kosztowało dyszkę. Ja ogólnie uwielbiam kosmos i kocham i też maluję, bo ja, jeśli chodzi o kosmos, to znacznie bardziej wolę używać farb do malowania niż kredek czy akwareli, wiecie. Najlepsze jest podobrazie, ale też nie wiem, co z tym zrobię, do czego to wykorzystam, ale to było po prostu piękne. To jest po prostu piękne, jakby, no. No. <laughs> Totalnie się zakochałam. <clears throat> Co tam jeszcze dalej miałam? Dalej mamy, o. Dalej mamy, to są pisaki. Zresztą tu pisało tak fajnie po polsku, zaraz Wam przeczytam. Świecące pisaki, 10 ml każdy.
Aha, zaleca się odczekać 12 godzin, zanim żeby wyschły. I świeci w ciemności i na polskie 5 zł. Dwa pisaki 5 zł, dla dzieci 5+, prawda? <laughs> Na dziale artystycznym oczywiście i zobaczę, do czego będę używała, ale na pewno będę do czegoś używała. Dlatego, zresztą ja lubię takie pierdółki. Czasami lubię sobie zrobić jakąś taką właśnie rzecz handmade i fajnie by było, jakby była na przykład świecąca w nocy, czy brokatowa, czy coś i wtedy z pomocą przychodzi mi tedi i takie różne fajne rzeczy z Tediego. Co my tu dalej mamy? O, kupiłam sobie nausznice. Pod jednej na każde ucho. <laughs> Też 5 zł. No ładne. Powiem Wam, że bardzo ładne, spodobały mi się. Szukałam takich pojedynczych nausznic, żeby były tylko na ucho. Ale ten komplet też jest taki bardzo ładny, bo tutaj, wiecie, zaczepiamy za jedną dziurkę i tutaj u góry zapinamy, po prostu zaciskamy na uchu. Więc bardzo ładne. Mega mi się podobają. Słyszę coś tam na korytarzu, sąsiedzi. Ja mam różne rzeczy, czy mi się uda wszystko ładnie, czekajcie. I to na pewno jest jeszcze z Tediego, tak, to też jest tedi. To kosztowało na akurat 7 zł, ale bardzo ładna jest ta opaska. A ja dosyć często jak umyję głowę, to lubię sobie po domu chodzić w rozpuszczonych włosach, ale wkurza mnie to, że mi wpadają, wiecie, do przodu, a ja mam jakieś opaski, tylko że większość moich opasek jest jakaś ozdobna i wymyślna i mi te włosy się w nie wplątują, zaczepiają i mnie to drażni. Dlatego postanowiłam kupić sobie jakąś inną i ta jest ładna, ale jak widzicie, ona jest taką wstążeczką obwiązana, więc mam nadzieję, że nie będą się do tego czepiać włosy i że będzie dobrze trzymała. No. Tak więc... I teraz dealz. W Dealzie kupiłam różne rzeczy. Kupiłam takie małe kombinerki w sumie nie tylko do śrubek, ale do jakichś różnych rzeczy. Czasami też kombinerki takie przydają się do biżuterii, albo jak potrzebuję brelok, wiecie, zacisnąć czy coś. I tu są takie troszeczkę większe i takie mniejsze, węższe. Zestaw to jest i on kosztował, gdzieś tu piszę, nie, ale on dużo nie kosztował. Ale czekajcie, może mi się uda, jak znajdę tedi, tak, znalazłam Tediego.
To jest tedi? Nie, wybaczcie, to nie jest tedi, to nie jest Action. To jest dealz, wybaczcie. <laughs> Dobra, mam rachunek z Dealza. I co w Dealzie? Aha, dwie sztuki kombinerek 6 zł kosztowały. No. Więc 6 zł kosztował ten zestaw kombinerek, bo zapomniałam, że nad tym nie ma napisanej ceny. Chrupki dla psa. Pies mnie kocha. Owczarek nasz niemiecki w domu, więc przywiozę jej ciastka. To jest z wołowiną. I zaraz dowiemy się, ile kosztowały ciastka. 6 zł też. Bo to są ciastka chyba tak, to są ciastka dla pieska. I teraz będą herbatniki dla pieska. Też za 6 zł, jakby się ktoś pytał. Więc pies będzie szczęśliwy, bo ona bardzo lubi takie rzeczy, a moja mama nie ma czasu, żeby podjechać i kupić tam u nas. A i tak, i tak po mnie tato przyjeżdża, więc jestem w tej wygodnej sytuacji, że mogłam jej kupić. To jest 800 gram, a to jest 500 gram. I też kosztuje 6 zł. Tak, 6 zł. Więc piesio będzie miał co jeść. Co kupiłam jeszcze tutaj w Dealzie? W Dealzie kupiłam jeszcze te gąbki do zmywania, bo tę, co mam, muszę ją wyrzucić, bo wygląda już koszmarnie. A one ile kosztowały? Te kosztowały 5 zł za 3. Tu niby piszę dwie sztuki, a są 3. Aha, jeden w prezencie, przepraszam, nie doczytałam, nie, nie, nie. <laughs> Więc mam to, to, aha. I uwaga, uwaga. Muszę sobie torbę wziąć wyżej. Raz i dwa i trzy. I mam 3 lakiery do paznokci. I one, każdy był po dyszce. Jeden to, i to są te Sanso, to jest Top Shimmer Matte Gold. No jest piękny. Jest piękny. Oczywiście teraz Wam go nie otworzę, ale i ten tutaj wzięłam kolor, to też jest brokat. To jest w ogóle matowy top z takimi złotymi drobinkami. Tu są takie po prostu brokat, takie drobinki różnokolorowe, a to jest po prostu kolor czarny. Nie mam w ogóle koloru czarnego w hybrydach, więc tak, to hybrydy po dyszce, każdy jest za dyszkę. Więc tak, bardzo, bardzo fajne zresztą są. I co tu dalej mam, bo oczywiście nie skończyłam. Aha, maseczka. Maseczka to było w Dealzie, to było na pewno w Dealzie. Albo w Tedim. I don't know. Nie pamiętam. <laughs> Ale tak, czy bo mam jeszcze. Nie, to musiało być w Dealzie. A może to było w Action? Wybaczcie, muszę ogarnąć te. Nie, to był na pewno Dealz, ale ile to kosztowało? Nie pamiętam, już oczywiście Wam nie powiem. A tutaj nie widzę. Dobra, nie będę szukać. To w granicach pewnie piątki. Ta maseczka Face Mask Peel Off. I tutaj jest akurat Cleansing and Sparkling. Piszę po polsku. Rose Gold. O. Oczyszczająca maseczka do twarzy. No. Tak więc fajnie. 5 razy po 7 gram. I tutaj mamy drugą maseczkę. Ona, widzicie, jest taka. I jak tu piszę? Maska z brokatem, głęboko, głęboko hydrolizowaną śliwką. Głęboko oczyszczająca, złuszczająca i regenerująca skórę. No, tutaj też jest 5 opakowanek. Jestem <laughs> ciekawa, jak to będzie w użyciu. Aha, i tutaj mam ceramikę i ta ceramika jest chyba... Tak, ta ceramika jest już z Tediego, bo oczywiście o niej zapomniałam. I każda za 7 zł. Tak, 7 zł to jedno kosztowało. Jedno wzięłam sobie takie ciemniejsze, a drugie jest takie jaśniejsze, zielonkawe. I te miseczki będą miały przeznaczenie, bo zamierzam kupić sobie, nie wiem jeszcze kiedy, to mam w przyszłościowych planach. Zamierzam kupić sobie szałwię do oczyszczania i Palo Santo. I to będzie, jak wiecie, już zapalę, a potem zgaszę. <laughs> Żeby odłożyć, to kupiłam sobie takie miseczki.
Co tu jeszcze ciekawego mamy? I tu chyba nam został już Rossmann. Tak, bo najfajniejszą rzecz chcę wam zostawić na koniec. Rossmann to będzie dla Faustyny bolamy. Więc to będzie dla niej do prezentu, do dołożenia. Ja mam problemy ze snem, więc kupiłam sobie Max Vital, suplement diety na sen. Melatonina 1 mg. Pomaga w skróceniu czasu potrzebnego na zaśnięcie. Tak, bo ja za dużo myślę wieczorem. Więc to coś dla mnie. I była promka, ogólnie są promki w Rossmannie. Na eyeliner z Wibo, to jest Pink Sapphire. Żałowałam, że nie było na ametyst, no ale na ametyst nie było zniżki. No cóż. W ogóle ta seria jest ładna, ale chyba najbardziej mi się... Aha, jeszcze jeden mi się eyeliner podobał, ale też nie był w promocji. Poczekam, aż będzie. Ja jestem cierpliwa. Ja jestem nawet bardzo cierpliwa. No i on jest taki ładny, brokatowy. Znaczy opakowanie jest śliczne. Czy ja go otworzę jedną ręką? Ach, udało mi się! I on jest w pędzelku i rzeczywiście jest taki z brokatem. Znaczy ja widzę, że się tak mieni. No, powiem Wam, że coś czuję. Będziemy, jak będę robiła makijaż, to tym dla Was świąteczny. Teraz włożyć to, uhuhu, udało mi się. Jestem z siebie dumna. <laughs> Wszystko? Tak, mam pustą torbę. Siup. I teraz rzecz najważniejsza, którą kupiłam w Tedim chyba. Siup. Zresztą jeszcze sobie zobaczę. Tak, w Tedim. Po rachunkach. W Tedim jest to fontanna. Czy jak ktoś to nazywa poprawnie po polsku? PL wyprodukowana w Chinach. PL, PL. Fontanna pokojowa. O, fontanna pokojowa to jest. I nie jest na kabel, tylko jest na baterię. I wygląda tak, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku. Zresztą i tak otworzymy ją sobie i ha, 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 już się nie mogę doczekać. I tutaj, o widzicie, jest na baterię. Jest to dla mnie duże ułatwienie, bo do tamtej nadal nie mam pompki. <laughs> Tak, to jestem ja i bo po co, bo... Ale tak, do tamtej nadal nie kupiłam pompki, jestem sierota życiowa. No, więc na razie to i to mogę schować. Instrukcja obsługi to raczej jest proste w obsłudze.
I jedna jedyna została, ale może u was w Dealzie, bo w Toruniu no to już nie ma, <laughs> bo ostatnio porwałam, chyba że będzie jakaś dostawa. Natomiast w innych miastach może jeszcze spokojnie być. Też nie wiem, z kiedy jest to kolekcja, tak więc oczywiście dużo styropianu. Oczywiście trzeba to trochę opłukać. To nie jest jakieś duże, to jest małe, to jest rzeczywiście małe. Jest znacznie mniejsze od tego, co mam obecnie. I nawet wygodny on-off mamy tutaj. O, o, o. O tu, ciach, ciach, ciach. No, jestem ciekawa, powiem wam. No bo tutaj dwie bateryjki wchodzą. Ale zamiast kupię mojemu kotu tamtą tą. O, i tu mamy kamyczki, które należy wysypać dookoła. Ale ja je najpierw normalnie opłuczę, no bo kot z tego będzie pił, nie? I ogólnie to umyję. Ale zanim kupię do tamtego pompkę nową, to może mi trochę zejść. <laughs> Bo się zastanawiam, Allegro, nie Allegro, no. Ale udało mi się kupić za 50 zł. PL, tak, 50 zł równo. To chyba najdroższy, tak, to jest mój najdroższy zakup dzisiaj. I jestem bardzo ciekawa, jak się będzie to sprawowało. Mam nadzieję, że mojemu kotu przypadnie to do gustu, że będzie z tego piła. A mi się uda kiedyś w końcu naprawić tą, znaczy po prostu nową pompkę kupić i wtedy będzie miała tamtą starą, a to będzie taka, wiecie, w razie W, albo ją postawię gdzieś indziej, no miejsc mam całkiem sporo, więc <laughs> kitku nie powinien wybrzydzać, a ja na pewno będę miała miejsce, więc tak, to są moje jakże wielkie dzisiejsze zakupy. Wydaje się niby dużo, niby mało, znaczy objętościowo może się wydawać dużo przez te psie ciasteczka, <laughs> ale psie ciasteczka to ważna sprawa, szczególnie, że pies mnie przez to kocha do szaleństwa. <laughs> Dlatego na pewno będzie bardzo zadowolona, że przyjechała pancia z ciasteczkami. Ona mnie zawsze, zawsze kojarzy z ciasteczkami i mnie też bardzo kocha, bo po prostu mnie kocha, bo ja z nią bardzo dużo czasu spędzam, jak jestem w domu. Dlatego też ciężko mi czasami nagrywać coś, jak jestem w domu, już jakby abstrahując od tego, jak wolny jest internet, kiedy chcę cokolwiek przesłać na YouTube'a, ale też dużo czasu spędzam właśnie z domowymi zwierzakami. Teraz chcę poznać nowego kitku. Pewnie Wam wstawię zdjęcia na Instagrama nowego kitku naszego w domu.
Bo niestety jeden kitku nam odszedł, no bo już miała swoje lata, ale Znajda. <laughs> Znajda się przypałętała jakiś czas temu, będzie chyba 2,5 miesiąca temu, coś koło tego. I mamy nową małą Znajdę. Więc jestem, no strasznie nie mogę się doczekać, ja ogólnie kocham zwierzaki. Dlatego <laughs> bardzo chciałabym ją przytulić i pomiziać i ogólnie kici kici. No a z moim pieskiem, no to wiadomo. Ktoś ją musi po brzuszku pomiziać, bo nikt ją po brzuszku nie mizia. Ja ją zawsze miziam po brzuszku, <laughs> bo ona lubi. I karmię ciasteczkami. No, <laughs> najszczęśliwszy pies na świecie, prawda? <laughs> Dobra, na dzisiaj byłoby to wszystko. Ja zaraz będę składać ten filmik i widzimy się już jutro. Pa, pa!